Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o najczęstszych błędach popełnianych na budowie. Zanim jednak przejdziemy dalej, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i kliknąć ten czerwony przycisk na dole subskrybuj, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami, tymi, które pojawiają się w każdy czwartek oraz niedzielę. No i mały disclaimer, Swisspor nie jest sponsorem dzisiejszego odcinka. To czysty przypadek, że tutaj siedzę, po prostu jest wygodnie, można usiąść na styropianie, a dodatkowo echo jest mniejsze. Także korzystam z tego, że jeszcze styropian nie jest wszędzie rozłożony. Dzisiaj wymienimy sobie sześć błędów, takich podstawowych, które według mnie są bardzo często popełniane. Po pierwsze, brak wykonania badań geotechnicznych. Mam tutaj na myśli to, że bardzo często nie wykonujemy badań geotechnicznych zaraz po zakupie działki. Architekci adaptujący oraz tacy, którzy projektują nasz dom od podstaw, nie chcą bardzo często tych badań, no i w konsekwencji my nie wiemy, na jakim gruncie budujemy. To bardzo źle, że ci architekci tego od nas nie chcą, ponieważ bez tego nie są w stanie zaprojektować odpowiednio fundamentów naszego budynku. W konsekwencji budynek może nierówno osiadać, a ściany mogą pękać. W przyszłości zapłacimy za to więcej w poprawkach. Błąd drugi to zastosowanie dysperbitu jako hydroizolacji. Co prawda dysperbit ma napisane drobnym druczkiem, że może pełnić rolę hydroizolacji, jeśli zostanie nałożony w grubości minimum jednego milimetra. No i tutaj musimy sobie zadać pytanie, czy to dużo, czy mało. To bardzo dużo. Jedna warstwa dysperbitu, zarówno takiego natryskowo naniesionego, jak i pomalowanego, ma około zero przecinek dwa milimetra. Oznacza to, że musielibyśmy nasz budynek pomalować pięć razy, aby w jakiś sposób chronił nas przed wodą. Sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy fachowcy to robią. Ja nie widziałem jeszcze żadnego budynku pomalowanego pięć razy dysperbitem. Zazwyczaj jest to raz, góra dwa i jedziemy ze styrodurem. W mojej ocenie jest to strata pieniędzy, taka hydroizolacja, a właściwie taki dysperbit przed niczym nas nie chroni, więc po prostu bym to sobie darował. Co zatem należy zrobić? Należy nałożyć ciężką hydroizolację, bądź nie robić nic. No właśnie, nie robić nic, więc tutaj wracamy do punktu pierwszego i badań geotechnicznych. Dzięki badaniom geotechnicznym architekt powinien nanieść nam na projekt to, w jaki sposób mamy uszczelnić i wykonać hydroizolację naszych fundamentów. Być może nie potrzeba robić nic, być może trzeba wywieźć cały grunt rodzimy i zrobić ciężką hydroizolację. Tego nie wiem, powinien to wiedzieć architekt, ale będzie to wiedział tylko dzięki wykonanym badaniom geotechnicznym. Błąd trzeci.
No właśnie, no i co jest błędem numer trzy? Błąd numer trzy to brak wykonania badań zagęszczenia gruntu zaraz po zrobieniu tego zagęszczenia. Mam tutaj na myśli ten etap, gdzie podczas już ostatniego etapu wykonywania stanu zero zagęszczamy piasek wewnątrz budynku, no i tam może się zrodzić wiele problemów, na przykład taki jak nasz. Jeśli nie widzieliście w ogóle odcinka z naszym problemem i to, jak wyciągaliśmy piach po jego zagęszczeniu, to koniecznie go obejrzyjcie. Karta wyświetla się jak zwykle na górze. W czym pomogą nam takie badania zagęszczenia? No będziemy mieć pewność, że zagęszczenie piasku jest na prawidłowym poziomie i nie powinien budynek osiadać. To znaczy osiadanie budynku jest naturalne, ale będzie on osiadał równomiernie. Dzięki temu ponownie nie będziemy mieć żadnych pęknięć. Błąd czwarty to brak szczelnego montażu okien. Wielu fachowców, nie wiem dlaczego, wciąż montuje okna tylko na pianę. Nie wykorzystują taśm paroprzepuszczalnych i paroizolacyjnych, no i przez to te okna finalnie są nieszczelne. Pamiętajcie, że taki montaż okien nieszczelny spowoduje to, że złotówki będą dosłownie wyciekały Wam do atmosfery. Przecież to my płacimy pieniądze za ogrzewanie, a nie fachowcy, którzy montują nam okna. Nie dajcie się zwieść, tynk oraz izolacja z zewnątrz nie uszczelnią Wam okien. Konieczne jest zastosowanie taśm lub folii w płynie. Skoro przy oknach jesteśmy, to przejdźmy do błędu numer pięć, czyli brak termoizolacji pod roletami. Wiele osób w dzisiejszych czasach postanawia ukryć rolety w warstwie docieplenia. Jest to bardzo estetyczny zabieg, no i sami planujemy tak zrobić. Ale zapominają o jednej ważnej rzeczy, to znaczy, że pod tymi roletami również powinniśmy umieścić jakieś docieplenie. Czym będzie go więcej, tym lepiej. My wykorzystaliśmy do tego styrodur, no i uważam, że był to błąd, ponieważ trzeba było wykorzystać płytę P I R. Płyta P I R ma bardzo dobrą lambdę, czyli współczynnik przenikalności cieplnej i gwarantuje to, że jeszcze mniej ciepła ucieknie z naszego budynku. Jaka grubość powinna być minimalna? W mojej ocenie jest to pięć centymetrów, ale czym więcej, tym lepiej. Pamiętajmy, że tak naprawdę grubsza izolacja oznacza mniejsze straty ciepła i w konsekwencji więcej zaoszczędzonych pieniędzy. Błąd szósty to wykorzystanie niesuszonego drewna bez certyfikatu na naszą więźbę dachową. My zastosowaliśmy wiązary, czyli konstrukcję z suszonego, prefabrykowanego drewna, która była składana na fabryce. Jest to super rozwiązanie, dlatego że mamy pewność, że to drewno jest naprawdę suche. Dostaliśmy odpowiedni certyfikat i mamy pewność, ponieważ kierownik dodatkowo je sprawdził.
Ale dalej wykorzystaliśmy łaty i kontrłaty, które nie były suche. No i tutaj zrodził się mały problem, ponieważ podczas już dogrzewania się budynku, to znaczy gdy słońce zaczęło świecić na naszą dachówkę, niektóre łaty i kontrłaty zaczęły się wyginać. To wzajemne wyginanie sprawiło, że kilka dachówek nam pękło. No i właśnie, co powinniśmy zrobić? Powinniśmy również zastosować drewno suszone na łaty i kontrłaty. Nie ma innej możliwości i pamiętajcie, że oszczędność na tym etapie będzie skutkowała wydatkiem pieniędzy w przyszłości, ponieważ nasz dach może się pokrzywić lub, co gorsza, rozszczelnić. No i na sam koniec, dla wytrwałych, pomimo że w tytule jest sześć błędów budowlanych, dodaję siódmy taki smaczek. Błędem według mnie jest również nieposiadanie kierownika budowy. Tak, wiem, posiadanie kierownika budowy w Polsce jest obowiązkowe, ale wiele osób decyduje się na tak zwanego kierownika podpisywacza. To znaczy zapłacimy komuś pięćset lub tysiąc pięćset złotych i ten człowiek będzie nam tylko podpisywał dziennik budowy. Nigdy nie pojawi się na budowie i nie sprawdzi fachowców. A to właśnie dzięki kierownikowi budowy możemy uniknąć poprzednich sześciu błędów. Także pamiętajcie, że kierownik budowy jest bardzo ważny. No dobra, na dzisiaj to już wszystko. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeśli dotrwaliście do tego momentu. I do zobaczenia w najbliższy czwartek oraz za tydzień w niedzielę. Cześć!